Cześć, siemanko widzowie, byli to już czwarty odcinku z Spyro the Dragon Reignited Trilogy, a w dzisiejszym poziomie, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się poziomem Wyschnięty Kanion. Okej, na początku, od początku trzeba się rozglądać. O właśnie, aha. No, to dzięki. Od razu łapiemy gagatka, który nam ukradł jajo, jajo smoka.
No nie.
Mamy. Na tym poziomie mamy cztery smoki, cztery zaklętów i jedno jajko. Okej, zbierzemy to. Odkręcamy, odkręcamy. Mamy. O, wy strzelacie do mnie. Bum. Skrzyneczki. Szarżą na nich. Pyk, pyk. Chyba nic nie pominęliśmy jak na razie. Więc lecimy dalej. Hop. Bum. Okej, mamy pierwszego z czterech smoków. Ona no.
Że, że co? O! Dziękuję, że mnie uwolniłeś, Spyro.
No, nie ma za co. Hop, hop. No, skocz tu. Bum. Hopsa. A. Szarża szybsza niż strzał. Hehe. Bum, bam. A dobra, ty to myślę, że wyślesz tego sępa czy coś, a ty używasz go jako nunchako. Okej, można i tak. Aha, na górę od razu. Nie myślę, no aby to było, to byłaby ściana, to bym się załamał. Okej. O ty. Nie ma. Okej. Okej, to wygląda na dalszą część poziomu. Więc się wrócimy. A tu nie, tu jest smok. To już nie wiem. Tak, tutaj wydaje mi się, że to jest mniejszy fragment, więc zacznijmy od tego. Mamy kolejnego smoka. Boris.
Tu doceniamy sprawnych szybowników. Dobrze ci idzie szybowanie. Co, Spyro?
Szybowanie to mój żywioł.
Hm.
Eee, przekonamy się o tym. <laughs> Okej. Tutaj trzeba będzie wskoczyć. Życie, przeciwnicy pokonani. A tu jest koniec poziomu, czyli tam będziemy, będziemy musieli się wrócić na pewno. Tutaj, tutaj skoczymy. Odkręcamy słoiczek. Dam radę wrócić? Dam radę wrócić. Pyk. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Pudło. Tam jest smok. I klucz. Okej, trzeba się wrócić do tamtego miejsca, chociaż tutaj też mi to zastanawia. O właśnie. Tutaj mamy strażnika, który poszedł na zwolnienie lekarskie. A. To jest po prostu takie coś. Okej, lecimy tam. Trzeba tutaj wyczyścić. Nie ma robienia z ptaka nunchako. Okej, mamy tu kolejnego smoka. Przedostatniego. Ivor.
Czy to ty, Spyro, ten zacny młokos, o którym tyle słyszałem? Już pierwszy dymek, który z siebie wydałeś, był dla nas znakiem, że...
Znakiem...
A, nie pamiętam.
<laughs> Ciekawe. O, co ty tu robisz? Nie ma, czyścimy. Nie ma. Nie ma. Okej, sektor wyczyszczony. Tam jest życie na górze. Fajnie będzie się do niego dostać. Nie ma. O, tam na, tam, tam, tam na pewno chcemy iść. Za chwilę tam dotrzemy. Stąd chyba nie wiem, czy damy radę. Dobra, złapmy sobie życie. Odróbmy to i spróbujmy już nie ginąć w głupi sposób, tak jak ja w poprzednim odcinku. Ja chyba stąd muszę dole... Nie, stamtąd, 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 tam jest wyżej. Fajerwerki.
O, to, to, to już wiem, to się odsuwa. Dobra. Ja tak tam polecę, to tam jest... To nie zbiorę wszystkiego, bo potrzebuję klucza. Klucz wiemy mniej więcej, gdzie jest. Ponieważ jest tam. No, stąd to trzeba. Podejście numer dwa. Nie ma gdzieś minimalnie wyższego punktu tu? Chyba nie. No, skakuj, skakuj, Spyro. Te pięćdziesiąt pięć, no tam raczej będą już wszystkie. Już powinnam gdzieś jeden czy dwa. Potrzebujemy ten klucz. Jak ja tam weszłem, bo to pytanie jest. Stąd weszłem. Dobra, widzowie, stąd, stąd, stąd. Spróbujmy. Tak. Tada. Łatwiejszy sposób, dużo. Maximus.
Wspaniały lot, Spyro! Już myślałem, że dokonam żywota wśród łażących mi po głowie sępów. Może nie widać, ale to bardzo smaczne ptaszyska. Polecam podpieczone ze szczyptą soli.
Może i dla smoków są. Okej. No, trzeba się wrócić. O, ostatnie klenociki, lecimy po was. To lecimy, prawda? Bo żart! Proszę, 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 nie! Mamy to! Jana. Pozbierajmy to i do wyjścia. Najprawdopodobniej. Let's go. Poziom ukończony w stu procentach. I do domu.
Dobrze, widzowie, przejdziemy jeszcze w tym odcinku Nocny Szlak. Kolejny poziom latający. Oczywiście, tak jak w przypadku Słonecznego Szlaku, tutaj też będzie potrzebna odpowiednia kolejność. Czy to będzie aż takie proste? Nie wiem. Wydaje mi się, że pominąłem skrzynkę. Nie, nie pominąłem skrzynki, okej. Nie! Nur, nur! Za bardzo. Okej. Nur, leciutki nur. Gdzie są latarnia? Tu jest jedna. Druga. Trzecia. Gdzie jest reszta? O, rany, rany. Jeszcze raz. Dobra, spróbujmy te pierścienie, skrzynki, łuki, latarnie. Bo latarnie i łuki są mniej więcej w tym samym miejscu. Może latarnie pierwsza? Teraz to w ogóle pomieszałem.
Niech to! Okej, chyba to mamy, chyba to mamy. Jak tylko... Let's go. Okej, mamy to zrobione. Wychodzimy stąd. <laughs> Wystarczy tego latania. Wyschnięty kanion przerob... To wyschnięty kanion, miasto na klifie mamy. Szlak też mamy. Sobie do punktu umiejętności zajebiście. Tutaj mamy bossa. Jedynie co chcę jeszcze sprawdzić, co, co tutaj jest. Tutaj chyba było tylko te klejnoty. No właśnie, czyli został nam boss. Mini boss w zasadzie. Którym zajmiemy się w następnym odcinku. A na teraz bardzo wam dziękuję za oglądanie, no i zapraszam do następnych odcinków. Na razie, cześć.